Połóż się na plecach, ręce ułóż luźno wzdłuż ciała, ewentualnie usiądź wygodnie. Pozwól ciału się rozluźnić. Bądź świadom, świadoma powierzchni, której dotykasz ciałem i samego doznania dotykania tej powierzchni. Zapadnij się w podłoże. Zacznij uświadamiać sobie swój oddech. Wdech, wydech. Bądź świadom, świadoma tego, jak twój brzuch zapada się i unosi z każdym wdechem i wydechem. Unosi, zapada, unosi, zapada. Z wdechem skup uwagę na swoich oczach. Z wydechem pozwól oczom się rozluźnić. Pozwól im zapaść się w głąb głowy. Puść napięcie wszystkich małych mięśni wokół oczu. Oczy pozwalają widzieć wspaniałość barw i całego świata. Pozwól im odpocząć. Poślij im miłość i wdzięczność.
Z wdechem skieruj uwagę do ust. Z wydechem pozwól im się rozluźnić. Rozpuść napięcia wokół ust. Twoje wargi są płatkami kwiatu. Pozwól, by zakwitł na nich leciutki uśmiech. Uśmiech uwalnia od napięcia setki mięśni w obrębie twarzy. Poczuj, jak puszcza napięcie w policzkach, w szczęce, w gardle. Z wdechem skieruj uwagę do barków. Z wydechem pozwól barkom się rozluźnić. Pozwól im się zapaść. Niech wszystkie skumulowane napięcia spłyną na podłogę. Tak dużo dźwigasz na swoich barkach. Teraz zatroszcz się o nie. Pozwól im się rozluźnić. Z wdechem skieruj uwagę do swojego serca. Z wydechem pozwól swojemu sercu się rozluźnić. Tak długo zaniedbywałeś, zaniedbywałaś swoje serce. Obciążałeś, obciążałaś je pracą, niewłaściwym odżywianiem. Nieumiejętnie radziłeś, radziłaś sobie z niepokojem i stresem. Serce bije dla ciebie dniem i nocą.
Obejmij je uważnością i czułością. Pojednaj się z nim i zaopiekuj się nim. Z wdechem skieruj uwagę do swoich nóg. Z wydechem pozwól nogom się rozluźnić. Rozpuść wszelkie napięcia w nogach, w udach, w kolanach, w łydkach, w kostkach, w stopach, w palcach stóp. Rozluźnij wszystkie maleńkie mięśnie w palcach stóp. Możesz nimi poruszać, żeby pomóc im się rozluźnić. Poślij im miłość i troskę. Wdech, wydech. Całe moje ciało wydaje się lekkie, jak rzęsa na wodzie. Nie muszę donikąd iść. Nie mam nic do zrobienia. Jestem wolny, wolna, jak obłok płynący po niebie. Sprowadź uwagę z powrotem do, do oddechu, do brzucha, który się unosi i opada. Śledząc własny oddech, zacznij zauważać odczucia w kończynach.
Możesz nimi trochę poruszać, poprzeciągać się. Kiedy poczujesz się gotów, gotowa, powoli usiądź i wróć do swojej rzeczywistości.